Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, jak pomalować tego oto bohatera z gry Zombicide Czarna Plaga. Szybkimi i prostymi metodami w kilkanaście minut. Zapraszam. Na początku do pomalowania skóry twarzy w tym przypadku tylko i wyłącznie, użyjemy farby Crusader Skin. Położymy farbę delikatnie, wpuszczając ją we wszystkie zagłębienia, nie pozwalając jej się zbytnio skałużować. Do pomalowania płaszcza użyjemy farby Hardened Leather, dlatego że jest to wystarczająco ciemny kolor, żeby ładnie nam tutaj skontrastować się z resztą kolorów, które położymy. No i wygląda na bardzo fajny taki skórzany kolor. Ten płaszczyk w kroku pomalujemy farbą Blood Red, tak aby nadać modelowi troszeczkę kontrastu i tak zwanego spot koloru. Ponieważ na modelu mamy wiele elementów skórzanych, ale jest to inna skóra niż płaszcz, wybierzemy inny kolor. W tym przypadku ten sam kolor, co użyliśmy na skórę. Ponieważ na modelu jest wiele elementów stalowych, metalowych, srebrnych, wybieramy kolor Broadsword Silver i pokrywamy je. Kładziemy jedną porządną warstwę tam, gdzie nie pokryje za pierwszym razem, kryjemy dwa razy.
Żeby nie tworzyć kolorystycznego chaosu, na zawiniątko na plecach, chyba jego kocyk, też położymy Crusader Skin. Włosy i brodę postanowiłem pomalować tak na czarno, ciemno, więc wybór padł na Grave Lord Grey. Na tym etapie możemy powiedzieć, że model już jest skończony. Do takiego grania w planszówkę, do przesuwania go po stole jest ok. Mamy pokolorowane elementy, wiemy, co jest skórzane, wiemy, co jest srebrne, wiemy, który miecz się nie chce wyprostować. Można grać. Natomiast my chcemy popchnąć ten model dalej, dorzucimy dwa kolejne kroki, aby troszeczkę go podnieść jego walory estetyczne. A ponieważ chcemy ten model pomalować dosyć szybko, sprawnie, efektywnie, więc użyjemy talentu w buteleczce, czyli Agrax Earthshade od firmy Citadel. Pokryjemy nim wszystkie elementy stalowe, część elementów pancerza, wszystko, co znajdziemy, co może być troszeczkę pociemnione, a później rozjaśnione. W niektórych miejscach, jeśli zauważymy, że coś wcześniej nie dorobiliśmy na poprzednim etapie, ponieważ malujemy to wszystko w ciepłych, brązowych tonach, możemy poprawić i uzupełnić właśnie Agraxem. Zostało nam jeszcze pomalowanie tarczy jakimś kolorem i ja wybrałem do tego Hive Dweller Purple, dlatego że pasuje do wszystkich odcieni, które mamy: czerwony, brązowy i fiolet.
Po tym jak Agrax porządnie wyschnie, ale musi naprawdę porządnie wyschnąć, możemy dodać kilka jeszcze elementów, tak aby podnieść walory estetyczne tego modelu. Użyjemy techniki suchego pędzla i rozjaśnimy część elementów na tym modelu. Suchy pędzel polega na tym, że wycieramy go o chusteczkę, a później delikatnie przecieramy wystające elementy na różnym opancerzeniu, na klacie, na rękach, czy nawet na tobołku, czy płaszczu. Najpierw wykonamy lekki dry brush Dragon Fang po wszystkich materiałach skórzanych, które nie są płaszczem. Następnie użyjemy Sorcerer's Cloak, aby zdrybrushować delikatnie naszą tarczę, wyciągnąć i zmatowić ją przy okazji, ponieważ Speed Paint jest dosyć błyszczącą farbą. I na koniec wrócimy do Dragon Fang i zrobimy delikatny dry brush najbardziej wystających elementów płaszcza. I już ostatnim krokiem, który wykonamy przy malowaniu tej figurki, będzie pokrycie jeszcze raz elementów stalowych farbą, którą używaliśmy już wcześniej, czyli Broadsword Silver. Wyciągnie nam to delikatnie detale, wyciągnie nam to takie czystą stal i zostawi cienie tam, gdzie powinny być cienie. I już jako wykończenie figurki użyjemy Dark Earth, czyli takiej pasty teksturalnej do tworzenia podstawek. I to by było na tyle. Zerknijmy, jak wygląda model w całej swojej krasie.
Wydaje mi się, że jak na te kilkadziesiąt minut, które spędziliśmy nad tym modelem, to efekt jest całkiem niezły. Kilkadziesiąt minut, biorąc pod uwagę, że jeszcze musiały te farby wyschnąć w międzyczasie. No i zobaczmy sobie, jak on się prezentuje z kolegami z planszówki. Całkiem fajnie się to wszystko zgrywa. Wszystkie te modele były malowane speed paintami, kontrastami, ekspresami, różnego rodzaju farbami i wyciągane delikatnie tak, jak został wyciągnięty ten koleś, czyli drybrushowany innymi kolorami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do następnych tutoriali. Trzymajcie się ciepło. Hej!